Witajcie. Chciałbym się podzielić z Wami opinią na temat Vipassany. Na temat tego, co się działo, jak byłem na takim właściwie swoim pierwszym odosobnieniu dziesięciodniowym na Vipassanie. To jest taka technika medytacyjna. Podają, że zgodnie z którą Buddha doznał oświecenia. Ale jest to jedna z technik, która pozwala obserwować, co się dzieje w nas. Vipassana oznacza widzieć rzeczy takimi, jakimi są. Więc to jest też takie wejście gdzieś głęboko w siebie przez obserwację swojego oddechu, swoich doznań, przez mocne skupienie się na sobie. I jako pobyt w ośrodku w Dziadowicach, w Polsce jest chyba w tej chwili tylko jeden, kiedyś był jeszcze na Mazurach, to dzięki temu, że zamykamy się w tym ośrodku, jesteśmy, byłem odizolowany od bodźców zewnętrznych, od bodźców związanych z telefonem, ze znajomymi, z rodziną. Jest tak zwane szlachetne milczenie, więc nie mówimy, nie rozmawiamy, nie patrzymy sobie w oczy też. Uczestnicy mają pokoje jednoosobowe, więc pełen wypas, komfort. Ogólnie tak wszystko ładnie, komfortowo, czysto, schludnie. Przepyszne jedzenie. Pobudka codziennie o czwartej rano. <laughs> Pierwsza medytacja czwarta trzydzieści. Eee, o sie-, o siódmej czy o siódmej trzydzieści jest śniadanie. Potem jest obiad chyba o jedenastej. Eee, później jest kolacja o siedemnastej. Na śniadanie pyszne rzeczy takie susz z płatkami owsianymi, różne pasty szpinakowe, dal, e, różne rodzaje chleba, masło orzechowe, czasem czekolady, owoce. Dobre jedzenie. Na obiad. Podczas tego pobytu obiad <laughs> dla mnie to był taką jedną z lepszych chwil całego dnia. Atrakcją, bo był przepyszny. E, to były dania <laughs> e, no bardzo dobre po prostu. Były dania, które e, mogłyby konkurować według mnie z najlepszymi kuchniami indyjskimi, w jakich byłem, pod Warszawą, nawet gdzieś w różnych miejscach, czy w Warszawie.
Przepyszne jedzenie, bardzo dużo przystawek, zupy, sos gado gado, różne pasty, makarony, ryże. Ogólnie bezmięsne jedzenie, bezglutenowe. Jeżeli jakieś mleko lub ser był gdzieś dodany, to obok można było zadecydować. Do, do kolacji był dodawane, było dodawane chyba ciasto nawet kilka razy. Więc dla mnie pysznie było. Pysznie. Cały dzień medytujemy. Od rana te kilka godzin wstajemy, medytujemy. Potem o godzinie ósmej taka medytacja zbiorowa, wspólna z nauczycielem. Pozostałe godziny, chyba koło trzynastej jest jeszcze taka wspólna i wieczorem osiemnasta, potem dwudziesta, bodajże trzydzieści jest taki wykład wspólny. No i też tam omówienie techniki, można się zapytać nauczyciela o pewne rzeczy, jeżeli ktoś ma jakieś wątpliwości albo jakieś pytania się pojawią. W każdym bądź razie, no dla mnie niesamowite doświadczenie to było, bo tam się mocno konfrontowałem ze sobą. Byłem pozostawiony sam sobie. Te wszystkie rzeczy, które się pojawiły, nie mogłem przed nimi uciec. One były obok mnie, ale mogłem się z nimi tak naprawdę skonfrontować. Taka, takie moje fajne zdarzenie, taka obserwacja, bo tam jest też zalecane niepatrzenie sobie w oczy, żeby, żeby uniknąć tych bodźców, odbioru jakichś umysłu, który nazywa, szuka, więc nie patrzyliśmy gdzieś sobie, tak chodziliśmy patrząc w ziemię. Takie medytacje też chodzone buddyjskie, na doznaniach, na, na obserwacji oddechu. I takie moje śmieszne doświadczenie było, mm, jak na początku obserwowałem ludzi mijających się po ścieżkach, to widziałem ich stopy, buty, zapamiętywałem je. Potem, dzień, dwa, widziałem ich łydki. Było to lato, więc niektórzy mieli tatuaże. I tak nieśmiało czasem zerknąłem wyżej, no ale nie patrzyłem. Następne kilka dni zauważałem, jakie kto ma spodenki. Kolejny dzień, dwa, bluzy. Gdzieś tam ręce się pokazały, niektórzy mieli zegarki, też tatuaże niektórzy mieli na, na dłoniach, na, na rękach gdzieś.
Następny dzień, dwa, zacząłem podnosić wzrok, już to była takie, taka końcówka pobytu, koło ósmego dnia. Zacząłem zauważać, jakie kto ma napisy na koszulkach, co na szyi wisi. <laughs> Takie, no, no to ciekawe, naprawdę. To było takie moje. A w ostatni dzień, jak już doszedłem do szyi i w ostatni dzień mogliśmy już na siebie patrzeć i tą głowę zacząłem podnosić i poniekąd widząc te osoby wcześniej, znałem się z nimi w jakimś sensie, więc my się widywaliśmy codziennie, ale nie patrząc na siebie i nie rozmawiając, to zobaczyłem ich twarze i głowy. I najśmieszniejsze jest to, że te twarze i głowy <laughs> nie pasowały mi do tego, co widziałem do tej pory. Mój umysł stworzył takie wizerunki jakieś na podstawie chyba swoich, swoich różnych wizji, swoich różnych wzorców. I pojawiały się twarze, <laughs> które nie pasowały do reszty. To było, dla mnie to było niesamowite wrażenie. I jeszcze jak tak sobie medytowaliśmy codziennie te osiem, dziesięć, dwanaście godzin w bezruchu, pierwszy dzień, dwa oddechowe, anapana, chyba koło czwartego dnia vipassana, praca na doznaniach, obserwacja tego, co się dzieje w ciele. No później metta, taka wdzię-, wdzięczy-, dziękczynna, wdzięczności medytacja. Eee, bo teraz ostatnio byłem jako służący, czyli pomagałem na kuchni, też tam usługiwałem. A ta pierwsza to byłem wtedy uczniem, czyli to był taki, e, taki wgląd maksymalny w siebie, zajęcie się tylko sobą. To właśnie wtedy pewne rzeczy gdzieś się pojawiły w mojej głowie i, i nie dało się ich pozbyć, bo na co dzień jak coś nas trapi, to możemy z kimś porozmawiać, możemy ukryć uśmiechem, zapomnieć na chwilę o czymś innym porozmawiać, zająć się czymś innym, a tutaj to było. Konfrontowało się to z nami i my z tym. I nagle coś takiego się zaczęło tworzyć, że można to było wyjąć z głowy. Nagle zobaczyłem siebie zupełnie innego. Jak zaczęliśmy praktykować vipassanę na doznaniach i na przykład w bezruchu godzinę, ponad godzinę, półtorej czasem, to po około pół godziny, czterdziestu minutach czasem pojawiał się ból. Z różnego powodu. Był to ból kręgosłupa, był to ból dotykającej się nogi do nogi, który zamieniał się w taki parzący, ognisty ogień.
I tutaj było bardzo ważne, żeby nie nazywać, nie reagować. Nie reagować nawykową reakcją umysłu. Nie zasilać uważnością. Jeżeli się pojawiły przyjemne doznania, bo też takie były, ciarki, różne takie wibracje, bardzo miłe, bardzo przyjemne. Ważne było też nie skupiać się ani na tych pozytywnych, ani na tych negatywnych, tylko po prostu obserwować, nie dotykać, nie nazywać, nie szukać. Skupić się tylko na doznaniach w ciele. Całe ciało od czubka głowy takimi plackami, tak jakby okładałem i myślą, gdzie się zatrzymywałem na danym obszarze, pojawiało się doznanie, takie rozprężanie, cieple, ciepło, wibrowanie i pobudzałem ten obszar. Ale jeżeli się pojawiało jakieś takie doznanie bardzo nieprzyjemne, niekomfortowe, na przykład ból, to tam się mocno na tym doznaniu skupiałem, świadomością. Bo w technice nie ma żadnych mm, religijnych aspektów, czy jakichś tam związanych z wiarą. Jest to technika przeznaczona właściwie do każdego, do ka- dla osoby, która wyznaje jakąkolwiek właściwie wiarę, doktrynę, wierzenie, to nie ma znaczenia, kto jest z jakiej religii, bo to jest wgląd w siebie. I tutaj pracujemy na doznaniach, na bólu, które tak naprawdę później możemy opanowywać. Możemy, sprawiając, że nie reagujemy na te doznania dobre i złe, przyjemne, nieprzyjemne, chciejstwem lub jakimś wyparciem, czy, czy takim odrzuceniem, to one same przechodzą. Nie nazywamy, nie dotykamy niezmąconej tafli jeziora kroplą wody. I to jest takie w pewnym momencie przyjemne. Ten ból odchodził, stawał się momentami nawet przyjemny. I po powrocie, jak się zdarzały sytuacje, że coś bolało, to samym skupieniem się świadomości na tym miejscu można było ten ból, no nawet nie opanować, ale sprawić, że on odchodził. Ja się niejednokrotnie zastanawiałem, czy on gdzieś jest na jakimś innym poziomie, na jakiejś innej płaszczyźnie, ale, ale znikał tak czy inaczej, bo przez chwilę tak gdzieś był w tle. Ból nogi, ból, ból kręgosłupa, ból czegoś. Plecy nie bolą, to na początku trochę tam może. Trzeba odpowiednio sobie poduszkę ułożyć i wszystko się zaczyna układać. I hmm, wychodzą takie właśnie te rzeczy bólowe z ciała, które są zablokowane w powięzi, traumy, tak zwane sankary, zadry.
Wychodzą one, im głębiej się skupiamy na nienazywaniu, na niedotykaniu tego wszystkiego umysłem, tym wychodzą głębsze, mocniejsze bóle wynikające z, z ładunków emocjonalnych, które gdzieś tam nas kiedyś dotknęły. I te rzeczy gdzieś się odbijają echem w naszym ciele. Ciało to pokazuje do, doznaniami. No i tam uczymy się nie nazywać, nie dotykać tego doznaniami, tylko być uważnym. Vipassana daje e, takie narzędzie bycia bardzo obecnym, uważnym. To zostaje później. Ja przez okres półtora roku czy dwóch lat po wyjściu z ośrodka jeszcze praktykowałem Vipassanę. Codziennie dwa razy. Rano o czwartej trzydzieści mniej więcej, czwartej trzydzieści, piątej, wieczorem dwudziesta, dwudziesta pierwsza. I po tym zacząłem czuć emocje, których nigdy w życiu nie znałem. Poznałem jakiś taki głębszy spokój w sobie, którego nie znałem. Poznałem jakiś rodzaj spełnienia, którego czterdziestoletni facet całe życie nie poznał. Nie znałem tego. Było to bardzo miłe, bardzo przyjemne, ale też było takie, po prostu było. Był to taki stan spokoju, spełnienia, utrzymujący się czasem nawet kilka miesięcy bez przerwy. Dało mi to takiego dużo zatrzymania się w sobie i właściwie można by rzec, że w pustce odnalazło się wszystko, ale mm, zaczynały wychodzić rzeczy, z których nie zdawałem sobie też sprawy. Pozytywne to było oczywiście, ale zaczynałem odkrywać od nowa siebie, jakbym się tak naprawdę od nowa urodził. Dla mnie to była podróż naprawdę niesamowita do głębsza, do głębi mnie, do bardzo jakiegoś takiego nieodkrytego obszaru, który bardzo dawno temu został zakopany, bardzo dawno temu został gdzieś ukryty, nawet nie wiem gdzie, i go odkryłem od nowa. I tak naprawdę od tamtej pory cały czas go odkrywam. Po tym pierwszym razie byłem jeszcze trzy razy. Pierwszy raz z tych trzech To był pobyt trzydniowy, też taki typowo medytacyjny, a dwa kolejne to były połączone ze służeniem na kuchni. Więc gotowaliśmy, trochę służyliśmy dla młodszych, młodszych uczniów, studentów, którzy właśnie medytowali tylko. No i też medytowaliśmy, ale był już inaczej, bo mogliśmy rozmawiać, e, bardzo dużo obserwacji, ale zupełnie inne procesy też się odbywały. Takie procesy bardziej interpersonalnie, bo porównywaliśmy pewne rzeczy, ale też obserwowaliśmy skuteczność tego. Gdzieś tam sobie dużo rozmawialiśmy, dużo, dużo takich swoich przemyśleń przekazywaliśmy. I samo, samo to, że był kontakt z ludźmi, którym bardzo dużo ta technika dała, był taki też budujący, że w ogóle naprawdę ludzie po takim pobycie się zmieniają. Jak każda technika czy metoda, żeby była skuteczna, yy, trzeba wziąć odpowiedzialność za siebie. Nie tylko liczyć na zewnątrz, na to, że coś nam samo ułoży życie, tylko trzeba wziąć odpowiedzialność za to. Wszystko, co dostaliśmy, bo mamy wgląd, mamy masę informacji. Tak naprawdę wszyscy kąpiemy się w zupie informacyjnej, tylko trzeba nauczyć się pozyskiwać te informacje. Mamy bardzo dużo informacji z medytacji. Dla mnie to był proces, który gdzieś tam minął. Teraz czasem sobie pomedytuję, jak chcę się uspokoić, wyciszyć. Znowu też informacje pozyskać jakieś. Więc mamy informacje z rozmów z ludźmi, z postrzegania ich emocji, czyli trochę swoich emocji, bo możemy za siebie. I te rzeczy naprawdę nam dają bardzo dużo w życiu. Mi one dały bardzo dużo. Jestem, ja jestem niesamowicie wdzięczny Goence, który rozpropagował ten typ medytacji na cały świat. Co prawda wywodzi się to z nauk buddyjskich od samego Buddy, być może to są jeszcze starsze zapisy, być może z kultury Bon czy z innych, z hinduizmu. Nie zmienia faktu jednak, że jako Jako osoba, która nie związana jest tak naprawdę z tamtą kulturą, mogłem z tego skorzystać. Mogłem wziąć od, od tych ludzi, którzy nam to dali, udostępnili ośrodek, wiedzę tak naprawdę bezpłatnie, bo będąc tam nie są pobierane żadne opłaty, a na koniec pobytu po prostu wpłacamy donacje, darowiznę tyle, ile uważamy, tyle, na ile nas stać. Tak więc to też jest takie bardzo innowacyjne, ale po ichniejszemu. Takie uczciwe. Tak jak ta kultura, tak inaczej podchodzi do tych spraw związanych z finansami. Więc tak podsumowując, tak jak to z moim dobrym druhem Mariuszem, kiedyś stwierdziliśmy, że jakby Vipassana była w podstawówce, w pierwszej klasie, to w jednym pokoleniu zmieniamy świat. No ale wiemy, że to tak nie działa. Więc ja mogę od siebie powiedzieć, że dla mnie to było bardzo ważny okres. Bardzo dużo mi to dało takiego zatrzymania, ale też właśnie zrozumienia bez zrozumienia. Bardzo dużo dało mi informacji na mój temat, jak nawet to, że myśli i to, co w głowie naszej się odbywa, jest to drugorzędne w ogóle. Jak dużo zatracamy, wchodząc w umysł, i jak bardzo zapominamy o nas samych takich głębszych, prawdziwych. A tutaj właśnie możemy odzyskać samych siebie. Nie chcę dorabiać jakiejś ideologii, czy mówić jakimiś słowami takimi mądrymi, bo ja lubię prosto i jestem prostym człowiekiem, więc lubię prosto. Dla mnie wszystko się odbywa prosto i jest proste, więc tak podsumowując, jest to nauka samego siebie. Nauka samego siebie, który gdzieś tam jest i dotarcie do siebie, porzucając pewnego rodzaju skorupy. Te wszystkie rzeczy związane z przekonaniami, czy, czy z tym, co obciąża z poziomu umysłu. To jest właśnie piękne w tej, w tej technice, w tych metodach, bo są różne oczywiście. Ważny jest efekt, skuteczność jest miarą prawdy, jak to mówią w Hunie. To więc była to moja prawda, bo było to skuteczne. Byłem może na to gotowy. Gotów, gotowy.
Ale każdemu, jeżeli jest możliwość, jeżeli Was ciągnie, jeżeli to czujecie, to polecam jak najbardziej. Może nie jest łatwo, ale na pewno Was to nie zabije. Co najwyżej wyjdziecie dla ludzi i będzie Wam łatwiej w życiu, będziecie szczęśliwsi, bo to bardzo dużo generuje pierwiastka, który gdzieś wpływa na Waszą szczęśliwość codzienną, taką, taką szczerą, z głębi, prawdziwą, więc serdecznie z serca Wam polecam. I tak postanowiłem nagrać parę słów o tym, bo tam kilku osobom obiecałem, więc możecie sobie zerknąć, jakby ktoś chciał mnie podpytać o coś, to chętnie Wam podpowiem. Zamieszczę może gdzieś tam pod spodem linka do ośrodka, tam możecie też poczytać o technice, poczytać o takich spotkaniach jednodniowych, tam macie wszystkie informacje, więc czytajcie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego najlepszego i do następnego filmiku pogadanki. Dzięki. Pa.